Obstawiaj mecze reprezentacji Polski na betfan.pl. Z kodem Soccer Life zyskujesz zakład bez ryzyka do 100 zł. Siano wraca na konto.
No, panowie, jestem z was dumny. Wspaniały mecz z Holandią, super graliście. Tak powinny grać Orły Brzęczka. Ja już w swojej biografii powiedziałem, że jestem nowym Górskim, ale teraz to myślę, że jestem od niego lepszy. Dzisiaj rywal o wiele trudniejszy, bo tak naprawdę to dwóch rywali. Bośnia i Hercegowina. Jak sama nazwa wskazuje, zawodników będzie 22, a nas 11. I wszyscy myślą, że przegramy. Ale nie tym razem. Tym razem mam plan. Halo? Robert? Mógłbyś jednak wrócić z tego urlopu? No weź no. No proszę no. Proszę, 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 proszę. Ech. Dobra, panowie, Robert jednak nie może wrócić z tego urlopu. Plan jest taki. Przebieramy Milika za Lewandowskiego.
Ja pierdolę.